W poprzednim odcinku. No to będziemy musieli się chyba bronić.
No.
My z Dawidem mamy kijki. Filip ma pięści! Na pokonanie wroga jest milion miliardów sposobów.
No.
Pierwszy jest taki, że trzeba go uderzyć kijkiem.
Okej.
Spróbuję.
Zadziałało?
Ale czemu on się powstaje jeszcze raz?
Wait.
Ale zawsze można wypróbować metodę numer 2. Uderzyć go większym kijkiem. Coś nie zadziałało.
Samo.
Mamy jeszcze metodę numer 3. Pięści!
Ale
A! Tylko traf.
O! O kur... Nie trafiłem.
Dawaj. Wierzymy w metodę numer 3.
O!
Nie poskutkowało.
Okej, coś mocniejszego.
Ale to jaka jest metoda numer 4?
Pięści.
A!
Ale
To coś powiedział.
czemu ten wróg, uderzasz go, a on powstaje jeszcze raz i walczy nadal? Może ten deszcz go wzmacnia?
Dobra, skoro jest miliard, miliard, miliardów sposobów, jaki jest najgłupszy sposób?
Chyba jednak mamy 4 metody. A nie, mamy metodę numer 5.
No.
Puszka.
O!
Wydrapię mu to wszystko. To też nie działa?
No cóż. Coś się coś potrafi.
Czyli mamy 5 metod. Żadna nie zaskutkowała. Idzie ich tu więcej. No cóż, musimy ich osłabić. Czyli używamy wszystkich metod.
Okej, let's go.
Wezmę jakiegoś kamyczka. O.
Uwaga, piorun!
Kamyczek.
Chcieliście poznać władcę czasu? To proszę bardzo.
A.
Za wami. Właśnie coś na przyspieszanie czasu.
Co? Przyspieszenie czasu? Tak?
Zniknął. Znowu.
Tu?
On cię czuje.
Wezmę kamyka tymczasem. Jakiś... O, jest kamyk. Wezmę kamyka.
Znowu zniknął. Jak go pokonać?
Nie, ten jest za brudny.
7 lat. On tak szybko znika i się pojawia. O ja. Oni są silni.
Takiego
Nie możemy.
Tym razem i... On musi znowu znikać.
Oho.
Ci wojownicy też zniknęli.
A, to.
A. Okej.
Gdzie jest kamyk?
Za tobą!
Uff.
Znowu zniknął.
Dlaczego on musi ciągle znikać? Niech stanie w miejscu.
To jest właśnie przewaga, kiedy posiada się czas. Miał jeszcze moc, mógł jeszcze zwalniać czas, zatrzymywać i cofać.
Musimy się rozglądać za nim.
Difuzja.
Za tobą. Zniknął.
Panda. Mam patyka!
Dostał.
Na pewno jest tu gdzieś.
Dostał! A i co teraz?
Filip, nie czas na żarty. Spójrz się.
A jaki z nich? Przecież walczymy, tak?
Ale to już nie jest jakaś gromadka.
O nie.
Ja bym się radził wycofać.
Nie widzę kiedy. Szukamy.
Uciekaj, Filip.
Spokojnie, spokojnie jak na wojnie. Tu, tam się i po wojnie.
Okej.
Mam plan!
Tak, czekamy nas.
Ale do bazy. Najpierw.
Ja nie wejdę, bo mam białe spodnie. Ło, no o tym mówię.
Okej. Jesteśmy w bazie.
Czekamy na Filipa.
No, powiedzmy sobie spodnie.
Jeszcze tylko Filip.
Dasz radę. Ostrożnie. Nie pobrudziłeś.
No dobrze.
Powinniśmy się rozdzielić.
Okej.
O, dobrze.
Well.
Filip, ty idziesz na przeróbkę.
O! Dobrze. To na...
Ja?
Jeszcze nie teraz!
Wait, a ja?
My musimy się stąd najpierw ewakuować jakoś.
Okej.
Powodzenia życzę.
Chyba nie mamy tu drogi ewakuacyjnej, chociaż
Nie mamy tu za bardzo.
A mam iść?
Poczekaj. Ty pójdziesz na przeróbkę, gdyż to najprawdopodobniej tam ma się wydobyć trzecia moc zatrzymywania czasu. Jeśli ją posiądziemy, to będziemy mieli przewagę.
Mhm.
Bo on już nam nie zniknie, bo go zatrzymamy w czasie.
Mhm.
Że takie
będzie tak stał ciągle?
dopóki go nie odczasujemy.
Aha.
To idę?
No to idź, życzymy powodzenia. Spotkamy się tu.
Tak.
Chyba.
Nie.
A my musimy się jakoś stąd ewakuować.
Tak. Tylko jak?